Więc trwają prace nad T D S-em. Jesteśmy po zamontowaniu pompy wtryskowej. Teraz Mariusz robi diagnostykę komputerową. Co robisz, Mariusz?
E, sprawdzam ustawienie kąta wtrysku.
I jak w porządku jest?
E, tak, już udało mi się sprawdzić, jest ok.
A jakieś błędy są w kompie?
Wiesz co, wiesz co, już sprawdzam. Tak, był e, błąd czujnika temperatury silnika.
I co, to idzie jakoś skasować?
Wiesz co, już sprawdzam. Poszło.
A, spoko, to on po prostu załapał, jak kostka była odpinana, tak?
Tak, już jest dobrze.
A, no to gitarka, fajnie. Będzie autko śmigało.